Większy? O. Piękny.
Widzisz go?
Nie.
Patrz.
No widzę, widzę.
Piękna sztuka, jak ładnie zapięta.
Ale no.
Kameruj. Zjadł no.
Ale no. Taki zdziwiony.
Może to ten sam ty.
<laughs> I on wkurwiony, że drugi raz.
Chyba większy jest ten, nie?
Nie, chyba nie. Jeżeli to taki sam. Wiesz, jedna ta przynajmniej.
Przynajmniej założyłeś taką blachę kiepską.
<laughs>
<laughs>
Gary.
Kurwa.
Nie rzucaj się.
Może zapiął.
Drugi raz się zapiął? Nie.
Ja się zapiął.
Elegancki, no taki. No, Gunnar chuj. Siebie się trzeba słuchać.
No.
Cycek, kuźwa.
Drugi w ciągu dziesięciu minut.
No.
Jaki nerwowy, kurwa.
Walki, kurwa.
No chuja to taka wiązka. Się rozerwała.